Cześć, dzisiaj wam pokażę moje gumy na okonia. Tu mam Bungee, tu mam z Dragona, no to jest Relax, Robinson, Dragon też, Predator dwójka z Mansa, Dragon, o, no Relax, to też chyba był Dragon, ale nie wiem, to jakiś bez firmy, to jest też, nie, tej, tej gumy nie znam firmy, ale też jest dobra, bo ma takie trzy T. Nastrojony ten ogonek. Ten też bez firmy, to, to, to. Tu jeszcze jest P L E, no Dragon. To są zwykłe jakieś. Tu jeszcze mam z, z Relaxa. Zwykłe. Robinson, Robinson. To nie wiem, co to jest. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. Tu jeszcze jakieś takie bezfirmówce. Dragon, Relax, Relax. Tam jeszcze jakaś mam Relax, no nie wiem. Robinson mam też chyba z Dragona, nie pamiętam już. Tu jeszcze mam paczkę jakichś zwykłych, zielonych takich. No. I to by było wszystko z moich gum na okonia.